Cześć moi kochani, witam już was na takim prawilnym odcinku z gameplayu Chess Royale, bo mogę wam pokazać, przyznam się i nie wincie mnie też za to, ale jeszcze nie grałem. Chciałem po prostu nagrać odcinek, żeby po raz pierwszy wejść w ten tryb, tak jak wy wejdziecie w pierwszy raz w ten tryb i nie będziecie wiedzieli do końca, jak grać. Już będą gameplaye, już troszeczkę będziecie mogli się przygotować i sobie poćwiczyć później, jak się pojawi ten tryb, więc Chess Royale, no mapa jest fajna, zaraz wam ją odpalę, pokażę. I jeszcze nie zapomnijcie zostawić łapeczkę, komentarza dla zasięgu, żeby troszeczkę tego też rozruszać, bo no ja mogę, teraz parę dni było duchoty, nie dało się nic nagrywać, ale teraz już zaczyna się od tego tygodnia, poniedziałku będzie chłodniej, więc nadrobimy zaległości. Dobra, mam zainstalowany ten wersję deweloperską na tablecie i na telefonie, więc będę grał sam ze sobą, to też mnie za to nie tam bijcie. I sobie przygotowałem, poczekajcie, przygotowałem sobie taki deck, bo to wiadomo będzie bardziej sprintowe, będzie dużo wieży, więc zobaczymy, jak to wyjdzie. Dobra, wciskam battle, wciskam battle, powinno mnie sparować z moim kontem, mam nadzieję, że nie będzie problemów. Spotkałem się z powpem, to tym słynnym, o kurde. Dobra, poczekajcie, princeskę mogę tu wyprzedzić z przodu, albo prince same tak wybiegły. Ciekawe, czy to będzie cały czas tak wybiegało. Poczekajcie, princeska. Princeska podchodzi, a princowie sami tak lecą. Tutaj ładnie princeska. Tutaj jeszcze Magic Archera dorzucę, dam Royal Ghosta. Magic Archer nadal podchodzi ładnie, tutaj wieżę. Dobrze, na razie to będzie takie rozeznanie. Dobra, zobaczmy. Mogę tutaj wyrzucić? Mogę wyrzucić. Ta princeska sobie tutaj nie będzie. Drugą też jeszcze dorzucę. Dwóch wieży tych rekrutów początkowych zdjąłem. Czyli prince tutaj cały czas będą nawalać. Dobra, tutaj osłonię. Chcę troszeczkę osłonić tą princeskę, ale się nie dało. Za późno się zorientowałem. Dobra, dorzućmy. Czekajcie, ale tych wież tutaj jest. Czekajcie, co tu będzie? Aha, bo princowie, Magic Archer, tam ten bomber. O tym, co tutaj się dzieje? Ten prince, nie prince, tylko Magic Archer tutaj nawala. Co tu się dzieje? Co tu się dzieje? Electro Giant podchodzi, princeska, dobrze. Czyli tak nadal te prince będą, to trzeba będzie bardziej może rekrutów więcej. I czyżby, poczekajcie, bo to trzeba wszystkie wieże zniszczyć, Kinga i... Poczekajcie, bo zaraz King Tower padnie.
Teraz, a dobra. Wystarczy jedną z tych dwóch wieży zniszczyć i będzie wygrana. No to ciekawe, ciekawe, ciekawy ten gameplay. Będzie trzeba deki podłożyć. Drugi raz już chyba mi raczej nie sparuje. Fajnie by było, żeby drugi raz mnie sparowało, ale drugi raz chyba ta gra mnie tutaj, ta wersja deweloperska bez pewnych zabiegów nie sparuje, więc... O! Sparowało mnie drugi raz, dobra. Czyli mogę sobie pogrywać. Te prince'y tutaj będą. Teraz troszeczkę poczekajcie, zrobimy bezpośrednio Electro Gianta tam na wieżę damy i princeskę za nim. Czekajcie, teraz tak wyrzucimy środkiem. Tam. Magic Archera też tutaj wyrzucimy. Bijemy się bardziej teraz w środek. Rekruci tam już naparzają, dobra. Tutaj na odległość, czyli to będzie chyba dobre, żeby wrzucić tanki po środku i zobaczcie, spróbować. O dobrze, ten Prince Tower tam. Czekajcie, dobra, ten Tower, poczekajcie, jeszcze Fireballa nie grałem. Czyli żeby tanki po prostu poszły środkiem, później ewentualnie dorzucać właśnie jakieś długodystansowe, ale na początek wypadałoby się pozbyć tych Prince Towerów. To by było... Właśnie, następną grę jak spróbuję sparować, od razu zrobię fireballami, spróbuję tak, żeby mi te Prince Towery się... No i teraz, nie, King Tower musi spaść, bo Archer Tower jest tylko funkcjonalny, tylko King Tower jest najważniejszy, żeby nam padło. Dobra, spróbujemy. Spróbuję sobie zmienić, przeczekajcie, zmienię sobie deck. Dam tutaj sobie do decku bardziej, więcej, no weźmiemy strzałki, bo tam prince'y się będą nawalały. Lightinga bym chciał, chyba przegapiłem tego lightinga gdzieś. Poczekajcie. Ja gdzieś tutaj lightinga przegapiłem? Chciałbym go użyć. Ale chyba jest wyłączony lighting na tym trybie, czy nie? Nie ma lightinga ani rakiety. Czyli na tym trybie jest to wyłączone. Ale weźmiemy X-Bowa. Ale jeszcze raz. Jeszcze raz się upewnię, że nie ma lightinga ani X-Bowa. No tego, przepraszam, lightinga, rakiety. Bo to by było za piękne, ale Fireball jest o dziwo. Dobra, czyli nie ma. Spróbujemy jeszcze jedną walkę. Czy mnie trzeci raz ostatni sparuje? Dobra. Miejmy nadzieję. Zobaczymy jak X... Bo na pewno...
Dobra, na pewno się trzeba pozbyć, poczekajcie, zrobimy tak. X-Bowa tutaj na środek na razie. I teraz tak. Tutaj tego Prince Towera spróbujemy. Spróbujemy teraz strzałkami. Tam. Próbujemy. Dobra, princeska tu już jest bezpieczna. Niestety. Dobra, ten Prince Tower tam już do widzenia. Dobra, i już prawą stronę mam już bezpieczną, czyli... Ale X-Bow nie sięgnie tak daleko. X-Bow nie sięgnie tak daleko, czyli princeska tutaj będzie prym wiodła. Jeżeli chodzi o długi dystans, bo Magic Archer podejdzie na blisko. Dobra. Dobra, i teraz tak. Tam pozbywamy się tych wieży. Elegancko. Już tylko został Magic Archer. No więc dosyć ciekawie. Ciekawie. Nie ma rakiety, nie ma lightninga. X-Bow nie sięga. Princeska ma długi zasięg. Mamy Fireballa. Fireball i strzałki. Fireball i strzałki. No, to jestem ciekawy, jakie wy deki w tym challenge'u widzicie. Czekam na wasze komentarze, łapeczki i pamiętajcie, jeżeli cośkolwiek kupujecie, to nie jest przymus, ale jeżeli kupujecie, to sprawdźcie, czy macie kod powp. Dziękuję za wsparcie i życzę wam miłego dnia. Nieważne, kiedy to oglądacie, ale ja wypuszczam to w niedzielę, czy miłej niedzieli. Pamiętajcie, chyba dzisiaj siatkarze dograją. Kibicujemy naszym siatkarzom.